Koronka na uczczenie piętnastu tortur Pana Jezusa w ciemnicy. Ojcze Niebieski, ofiaruję Ci ukryte męki, jakie Pan Jezus wycierpiał w nocy przed swoją śmiercią, na wynagrodzenie za grzechy moje i za grzeszników całego świata. Najsłodszy Jezu, racz przyjąć skromną daninę mojej miłości, przez którą pragnę Cię pocieszyć. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. Najsłodszy Jezu, racz przyjąć skromną daninę mojej miłości, przez którą pragnę Cię pocieszyć. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. Najsłodszy Jezu, racz przyjąć skromną daninę mojej miłości, przez którą pragnę Cię pocieszyć.
O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. Najsłodszy Jezu, racz przyjąć skromną daninę mojej miłości, przez którą pragnę Cię pocieszyć. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. Najsłodszy Jezu, racz przyjąć skromną daninę mojej miłości, przez którą pragnę Cię pocieszyć. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy.
O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. Najsłodszy Jezu, racz przyjąć skromną daninę mojej miłości, przez którą pragnę Cię pocieszyć. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. O mój Jezu, kocham Cię i uwielbiam za Twoje tortury i krew przelaną w ciemnicy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Amen.